Witam. Zapraszam na wystawę obrazów mojego autorstwa do Kalinowego Serca 31 sierpnia o godzinie 19 do Centrum Żoliborza, do klubu muzycznego, który tętni życiem żoliborskiej elity. Jest to klub Kaliny Jędrusik, już stworzony po jej odejściu, ale naprawdę wspaniałe miejsce spotkań przy sztuce, przy kulturze, przy muzyce, przy wspaniałych aktorach. I właśnie do tego wspaniałego miejsca zapraszam na swój wernisaż, który tutaj też chcę pokazać, który będzie zatytułowany Miasta i kwiaty. To będzie spotkanie bardzo miłych ludzi i będziemy pić wino, będziemy się cieszyć, będziemy słuchać muzyki. To, co jest ciekawe w moim malarstwie, to taka tworzenie, kreowanie czegoś z przestrzeni. Właściwie schodzi znikąd, można <laughs> powiedzieć. W każdym razie poprzez rozrobienie farby, jakby rzeźbię w przestrzeni od zewnątrz, wyłania się postać lub jakaś forma, która wychodzi z przestrzeni, czyli jest jakby zagęszczeniem farby i tworzy się z niczego. I myślę, że jest to prawdziwa forma naszego istnienia, którą ja akurat w malarstwie odkryłam, czyli jest to światło, które jest zagęszczone, ale wychodzi z przestrzeni, nie istnieje. Jest tylko po prostu zagęszczeniem w przypadku malarstwa to farby, którą zaznaczam od zewnątrz. Czyli nie jest to postać rysowana, rysunek, nie jest to forma Taka jakby gotowa i ona jest tu głównym aktorem, tylko przestrzeń jest świetlista i wypełniona jakąś, powiedzmy, zagęszczoną, znaczy właśnie nie zagęszczoną, tylko rozrobioną farbą. I tą przestrzeń ograniczam. Ograniczam czymś, co chcę wyrazić, co wynika z mojego wnętrza, z mojej wrażliwości, z mojego widzenia świata, czasami po prostu w innych barwach niż inni. Dlatego bardzo serdecznie zapraszam do zobaczenia tych form i do podzielenia się, do miłego też po prostu spotkania na żywo, co w dzisiejszych czasach jest niezwykle rzadkie i mamy ciągle porozumiewamy się przez internet, przez telefony, przez maile, przez inne komunikatory. Tymczasem tutaj będzie okazja zobaczyć się na żywo, porozmawiać i przeżyć wspólnie jakąś formę. Zapraszam do Kalinowego Serca. To jest w centrum Żoliborza przy placu Wilsona na ulicy Krasińskiego 25. Wejście jest od uliczki Małej Kochowskiego.